Laudetur.
Laudetur.
Wróciłem. I możemy zaczynać, bo krucyfiksy państwa w kościołach odwrócono już do góry nogami, jak pisał Grabiński. <laughs> Zatem zaczynamy.
Może zacznę od dość prowokującego pytania, żeby było ciekawiej. Po co czytać drugorzędnych pisarzy, pierwszorzędnych nawet drugorzędnych, skoro są pierwszorzędni? Chodzi o to, czy polecać klasykę i jaką.
No właśnie, to jest dobre pytanie, bo ostatnio jeden z obserwujących, którego zresztą lubię, który mądrzy, pytał, dlaczego polecamy klasykę, dlaczego recenzujemy Grzesiuka i czy za tym pójdzie elementarz Falskiego. Uważam, że nic błędniejszego. Po pierwsze, oglądają nas i słuchają nie tylko ludzie w naszym wieku, sporo też młodszych, którzy pewnych rzeczy nie muszą znać, a czy często znają zresztą. Natomiast ta pierwszorzędna klasyka, która może być czytana i przez dzieciaki, i przez starszych, a chętnie jest przez dzieciaki, jest jak najbardziej do polecenia. My nie recenzujemy, my jednak polecamy, aż takich ambicji nie mamy.
No dobrze, Maciej, ale wspominałeś także o Żeromskim, który ci się sprawdzał i ci się teraz sprawdza. Znaczy kiedyś się nie sprawdzał w czasach licealnych.
Ale to nie są rzeczy, które bym czytał same z siebie. W liceum to przecież czytaliśmy Vonneguta.
Okay. No właśnie, co z tym Vonnegutem? Czy Vonnegut to jest taki przykład czegoś, co polecamy pod każdą szerokością geograficzną i w każdym wieku?
Absolutnie tak. Absolutnie tak, chociaż to jest pisarz, który najbardziej doceniony będzie przez inteligentnego nastolatka. Inteligentnego nastolatka w okresie buntu, no i takiego, który lubi język, grę językową, ma poczucie humoru, jakieś groteski, troszkę też jakiegoś bezsensu życia, no bo to jego pisanie jest tak przepojone tym poczuciem absurdu. Łączy poczucie humoru z niesamowitym jednak pesymizmem.
No dokładnie.
I nihilizmem, no bądźmy szczerzy, przecież to mięso, które cierpi, my, czyli mięso, które cierpi, mięso, które myśli, w świecie już takim bez Boga jednak, postnowoczesnym absolutnie.
Wydaje mi się, że my w kolejności, jak czytaliśmy, to chyba wcześniej był Sartre, który był jeszcze bardziej przygnębiający. Chyba, tak? Taki zupełnie nihilistyczny. No to ten Vonnegut taką dał chyba taką mimo wszystko nutę, może nie nadziei, ale przynajmniej żartu. To znaczy, żeby się tym tak do końca nie przejmować.
Jest tam bardzo dużo tak absurdalnego poczucia, nie, absurdalnego poczucia humoru, groteski. No, Vonnegut jakkolwiek jest filozoficznym pisarzem, jeżeli ktoś myśli, no to jest jednak pisarzem.
Tak jest.
Pisarzem, humorystą, Nowe Śniadanie Mistrzów i te jego rysunki.
Prawdopodobnie Państwo nawet nie wiedzą, jak wiele cytatów z Vonneguta przeszło do naszej kultury i po prostu on jest źródłem niewyczerpanym według mnie fantastycznych cytatów. Parę przypomnę tutaj. Jakiekolwiek byłoby źródło mojej głupoty, jeszcze się nie wyczerpało.
Haszkowski <laughs> wręcz.
Tak. Mój ulubiony z rzeźni numer 5 zdarza się. On chyba każdy rozdział kończył takim krótkim zdarza się i to było podsumowanie wszystkich rzeczy. Bardzo polecamy.
Pamiętaj też podsumowaniem całego ciągu zdarzeń, całej fabuły, jednej z moich ulubionych jego powieści Syreny z Tytana było: padłem ofiarą szeregu przypadków, jak każdy. No i tak jest na życie.
Fantastyczna książka. Ja uważam, że powinno się Chyba Vonneguta od Syreny z Tytana.
Padliśmy ofiarą szeregu przypadków. Nie ma w nich sensu. Ładu. Może najgłębsza z tych jego książek, bo w jakiś sposób to jest trochę niedoceniana, bo to jest książka o tym, że nie mamy wolnej woli.
A chyba niedoceniana tak naprawdę.
No właśnie człowiek jako mięso, które cierpi, które czuje, które myśli, które chce kochać, chce przyjaźni, chce jakiegoś sensu, ale wszystko to jest tylko złudą. Jest straszliwie nihilistyczne.
Najbardziej znana książka to chyba Rzeźnia numer 5.
Nie, chyba Śniadanie Mistrzów.
Tak? Nie wiem.
Tak mi się wydaje.
Z Rzeźni numer 5. Boże, daj mi pogodę ducha, abym pogodził się z tym, czego zmienić nie mogę, odwagę, abym zmieniał to, co zmienić mogę i mądrość, abym zawsze potrafił odróżnić jedno od drugiego.
Ale to chyba nie jest cytat tylko z Vonneguta, bo to w 100 różnych wersjach widziałem przypisane różnym osobom.
No właśnie wydaje się, że chyba
Trudno powiedzieć, kto tu jest pierwszym autorem.
Matka Noc. Jesteśmy tym, kogo udajemy.
Tak, a to znam i ja to widziałem wykorzystane przez któregoś z prawników w którymś z wielkich procesów klasy norymberskiej, czy to chodziło o Rwandę, czy jeszcze chodziło o zbrodniarzy z Holokaustu, oskarżającego Michał któregoś z speakerów radiowych, którzy wzywali do... Mi tylko kazano, ja tylko odgrywałem rolę. Naprawdę nie nienawidziłem Żydów. Dokładnie, jesteśmy tym, kogo gramy. Uwielbiam też ten jest znacznie bardziej prawdziwy, niż by się mogło wydawać.
Tak, ten cytat brzmi dokładnie. Jesteśmy tym, kogo udajemy i dlatego musimy bardzo uważać, kogo udajemy.
Dokładnie, tu mowa była o panu, kim on był, speakerem radiowym bodajże, czy jakimś propagandzistą, który przyczyniał się do Holokaustu, przyczyniał się do propagowania Holokaustu.
Radiowym, tak. Znaczy nie będziemy spoilerować, przeczytajcie, tam oczywiście tam jest podwójne dno w tym, więc no po prostu polecamy Vonneguta całego tak naprawdę. O, z kociej kołyski. Nauka to czary, które naprawdę działają.
To też jeden z absolutnie ulubionych. No ale co jest na takim pierwszym miejscu z tego Vonneguta? Jeśli chodzi o humor i smak Vonneguta, to jednak Śniadanie Mistrzów. Jeśli chodzi o jego podejście do człowieka i jednak na takie czarne widzenie człowieka i człowieczeństwa, chyba Rzeźnia numer 5, Kocia Kołyska. No a dla mnie najlepsza w takiej swojej formie są właśnie Syreny z Tytana.
Syreny z Tytana. No tak. No więc zakończmy może tym cytatem z Syren z Tytana. Życie jest zabawne, kiedy się tylko przestać nad nim zastanawiać.
Ramen.
Ramen!
To ma być wesołe i groteskowe ramen, ale przepojone jednak smutkiem właśnie świata Vonneguta. Ramen.
Zdarza się.